Witajcie w kolejnym nagraniu z naszego biura. Dzisiaj prawdziwa perełka, albo inaczej, prawdziwy potwór, jeśli chodzi o sprzęt komputerowy. Obok mnie stoi stacja H P Z osiemset czterdzieści. Zapraszam na film właśnie o niej. Pierwsze moje odczucia, kiedy stacja doszła do nas, kiedy wypakowałem ją z opakowania, były takie, że co za mała obudowa, naprawdę. Jest krótsza, węższa i niższa niż obudowa mojego poprzedniego komputera, więc to było chyba moje pierwsze takie zdziwienie, że w tak małej obudowie zmieszczono tak wiele. No i to wsz-, to wszystko, słuchajcie, jeśli chodzi o obudowę. Widać, że ta obudowa tutaj nie za bardzo mam pole manewru, ale postaram się troszeczkę tym poobracać. Widać, że ta obudowa ma dużo wlotów powietrza, więc nawet nie odpalając komputera można od razu się domyślić, że są tu jakieś tunele przedmuchowe. Więc tu, tu, zapewne gdzieś od dołu, u góry nie ma nic, jest zupełnie lity i komputer waży naprawdę sporo. Jeśli chodzi o porty, jest tutaj oczywiście, są cztery porty U S B trzy zero, z przodu słuchawki, mikrofon, czyli generalnie standard. Czytnik pamięci to jest już opcja dodatkowa i jest czytnik D V D w wersji Slim. I to jest wszystko, co jest tutaj. No, jeśli chodzi o panel tylni, to również, powiem szczerze, jest dość ubogo, jak na panel tak dużego komputera. E, to znaczy ubogo, jeśli chodzi o same porty, bo jest tak naprawdę cztery porty U S B trzy, dwa porty U S B dwa zero, klawiatury, myszki standardowo, e, jest też C O M, e, są dwa porty Gigabit Ethernet, no i oczywiście na dole już, e, sprawy od kart. E, no i tutaj mamy dwa wentylatory, to są chyba dziesiątki, dziesiątki albo dwunastki, dziesiątki. A, czyli dwa wentylatory sto milimetrów i to wszystko. Więc naprawdę niewiele. E, ale nie dajcie się zwieść, naprawdę. E, po otworzeniu takiego komputera Ach, dobra, tak będziecie widzieć. Po otworzeniu tego komputera człowiek zmienia zdanie. Dosyć, dosyć spora obudowa. Znaczy sam, sam ten panel jest, jest dość gruby. Tutaj jest mechanizm klamki, na dole duże zaczepy i takie jeszcze piankowe, metalizowane z jakąś taką siatką metalową, e, przeciwpyłową elementy, żeby to było prawie że hermetyczne. No, oczywiście może hermetyczne to przesada, przesadzam, ale e, żeby to było szczelne. No i otwieracie komputer, a tutaj znowu nic, prawda? Naprawdę dziwnie. E, widzieliście, jeśli nie, to odsyłam do filmu o stacji Z jeden. Tam również mówiłem, że te wszystkie elementy z zielonym paskiem czy z zielonym jakimś znacznikiem, one są no, oznaczone specjalnie, żeby te elementy można było wyciągnąć, czy też włożyć, coś tam można manipulować. Od czego zaczynamy? No może zacznijmy, zacznijmy od, może od zasilania. Zobaczcie. Zasilacz, który wygląda tak. Dziwnie, nie? Tyle slotów, czy tyle gniazd, przez które doprowadzane są, doprowadzane zasilanie do poszczególnych elementów. No i tutaj jeden wlot powietrza, czy też wylot. Tutaj dwa wentylatory wciągające powietrze, więc widać, w jaki sposób jest to rozwiązane, czyli z przodu wciąga i wydmuchuje, jeśli dobrze myślę. Słuchajcie, żebym nie skłamał. Dobra. Przyznaję się, w tym momencie zwątpiłem, ponieważ te wentylatory są skierowane tutaj w dół. I jestem ciekaw, czy zasysa tędy i wyrzuca. Dobra, nie będę się wymądrzał, bo nie wiem. Zasilacz to też nie byle co, ponieważ to maleństwo, wiecie jaką ma moc? Maksymalną moc przy zasilaniu dwieście do dwieście dwadzieścia woltów ma, uwaga, tysiąc czterysta pięćdziesiąt watów. Półtorej kilowata w komputerze. Taką moc jest w stanie wydać z siebie ten zasilacz, więc naprawdę ogrom mocy. Takiego zasilacza na pewno w, w normalnym komputerze raczej nie zobaczycie. Wkładamy, czyli dociskamy.
Niech tylko sprawdzę, czy dobrze. Ciach, wskoczyło na miejsce i to koniec. Najciekawszy zostawię na koniec. <laughs> Tutaj mamy cztery kieszenie na dyski. Też w bardzo ciekawy sposób zrobione. Praktycznie naciskamy, wyciągamy i sanki nam wyjeżdżają. Z tyłu oczywiście mamy porty SATA, więc one trafiają we właściwe miejsce. Dociskamy, pach i dysk zamontowany. Nic się tutaj nie robi. I oczywiście same dyski również mocuje się bez śrubokręta czy bez innych narzędzi. Wszystko na zatrzaski. Ja tutaj dałem jeszcze jeden dysk, w tym momencie czasowo, który powiedzmy nie jest przewidziany do, takiej, do takiego montażu, ale potrzebowałem jeszcze jeden dysk, żeby przegrać dane, żeby nie przerzucać tego po sieci. No i dobra, lecimy dalej. Kolejna obudowa na samym dole. Ściągamy. No i tutaj już coś zaczyna być widać. W tym momencie jest zamontowana karta graficzna Nvidia Quadro M cztery tysiące, więc potężny sprzęt, potężna karta graficzna do no, profesjonalnej pracy, może tak. Jeśli po, po necie poszukacie, w internecie poszukacie trochę informacji o tych kartach, to generalnie są przeróżne, że tak powiem, hmm, przeróżne teorie dotyczące tych kart, że generalnie nie opłaca się, że bez sensu przepłacać, że technologicznie to jest to samo, ale tylko sterowniki różne. A drugie opisy, które możecie znaleźć, to opisy użytkowników tych kart, którzy mówią, że mając taką kartę, ma się ciszę, ma się dziesięć bitów koloru na wyjściu, DisplayPort, którego normalnie nie ma. Ma się oczywiście wsparcie sterowników do aplikacji graficznych i tak dalej, i tak dalej. Dużo, dużo ramu, dużo więcej ramu szybkiego niż normalne karty, powiedzmy takie prywatne, więc to są naprawdę maksymalne karty do pracy. Jeszcze z ciekawostek mogę dodać to, że te karty możemy łączyć ze sobą w dowolnej konfiguracji. To znaczy, jeśli jest Quadro i jest Quadro, to znaczy, że możemy władować to do komputera. Wkładamy Z tego roku, sprzed pięciu lat wkładamy, nie musimy tego spinać w S L I i to będzie działać. Ta moc się połączy bez żadnych łączników. Z ciekawostek jeszcze, które tutaj również mogę Wam pokazać, to jest na przykład, co mogę wypiąć. Już wyciągam. To jest taki oto malutki dysk. Malutki dysk pod M dwa, czyli najszybsze dyski w tym momencie, jakie są dostępne. H P Turbo Z-Drive, tak to się nazywa. Widzieliście również, no właśnie, mam tutaj przy, jeszcze przy sobie ze starego komputera kartę M dwa, czy przepraszam, no dysk tak naprawdę, dysk S S D na M dwa, który montowałem poprzednio. A tutaj jest wersja H P. Widać różnicę, prawda? Gdzie tutaj już ten kontroler jest jakby dodatkową rzeczą przeze mnie zorganizowaną i dokręconą, żeby podpiąć ten dysk. A tak wygląda ten dysk w wersji H P. Dla osób, które znowu nie wiedzą, dyski na M dwa rozwijają naprawdę maksymalne prędkości do dwóch i pół gigabita, gigabita na sekundę, czy gigabajta. Ok, dwa i pół tysiąca megabitów, czyli dwa i pół gigabita na sekundę. Ale przy tych maksymalnych prędkościach te dyski niesamowicie się grzeją. Jeśli poszukacie w sieci, również znajdziecie filmy, gdzie można zobaczyć, że dyski są, celo-, ktoś tam celował na przykład pirometrem, czyli tym termometrem powiedzmy laserowym na kości flash tych dysków i one rozgrzewają się, słuchajcie, do ponad stu stopni. Więc to jest masakra, jak one się grzeją. I oczywiście czym większa temperatura, to one zaczynają zwalniać. Więc w takiej wersji dysk, wydaje mi się, że tutaj zdecydowanie trzeba byłoby nakleić e, radiatory. No i tak robi też właśnie H P e, w, w standardzie, że tak powiem. On jest ciut wolniejszy, dosłownie ciut wolniejszy, tam parę, hmm, chyba z dwieście megabajtów na sekundę wolniejszy od e, tamtego poprzedniego dysku, ale jednak jest on w wykonaniu takim pancernym, powiedzmy profesjonalnym, który gwarantuje Wam duże prędkości przy stałym transferze, tym naj-, najszybszym. Dobrze, tyle o, o dyskach. To sobie później właduję do środka. Przechodzimy do serca. Nie ma sprawy. Serce, serce, słuchajcie. Kolejny element. Zobaczcie, jeszcze serce zasłonię.
Przedziwna, przedziwna tworzywowa konstrukcja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest jeszcze miejsce na szósty wentylator. Sześć wentylatorów to ma. Wentylatory też nie są mm, takie normalne, ponieważ część z wentylatorów tutaj, ten, który jest bezpośrednio na procesorze, on jest wentylatorem takim łopatkowym, a te wentylatory, kurczę, wyglądają jak koła w statkach parowych tej konstrukcji. Czyli one działają bardziej jak chyba turbiny. Przedziwna, niesamowicie przedziwna konstrukcja wentyla- wentylacji procesorów i e, procesorów i pamięci RAM. Ponieważ to jest jakby wszystko obudowane tą, e, tym tworzywem. Przedziwne, prawda? O, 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 jeszcze o samym chłodzeniu powiem Wam jeszcze za chwilę. To na bok. No i teraz widać już wszystko. W tym momencie jest jeden soket wolny i drugi soket zajęty przez procesor. No i tutaj petarda niesamowita. E, najnowszy Xeon E pięć dwa sześć dziewięć dziewięć V cztery. Słuchajcie, dwadzieścia dwa kory razy dwa wątki. Mamy czterdzieści cztery kory do dyspozycji w tym komputerze. czterdzieści cztery powiedzmy wątki, czy... no dobrze, wątki. Kiedy dodamy do drugi procesor, mamy osiemdziesiąt osiem wątków. To jest po prostu coś, co, o czym można było jeszcze kilka lat temu marzyć, żeby mieć taki komputer na, na biurku, a teraz się to ziściło i jest to, jest to możliwe. Niesamowity, niesamowity sprzęt. E, jeśli chodzi o pamięć, bo o tym też tam gdzieś wrzuciłem taki film na, na Facebooku chyba, jak ta paczka do nas doszła. E, miałem sprzeczne informacje i w sumie nie wiem, ile maksymalnie tutaj można władować, ale jedna informacja jest tysiąc dwadzieścia cztery, a druga dwa tysiące czterdzieści osiem giga, a dwa tysiące czterdzieści osiem mega RAMu, czyli do dwóch tera, terabajtów RAMu ten komputer może mieć. Czyli jeden tera na jeden procesor. To jest, to jest po prostu masakra. W tym momencie jest tutaj cztery kostki po, e, cztery kostki po szesnaście, czyli mamy dwadzieścia cztery giga RAMu. E, przepraszam, w tym momencie mamy tak, sześćdziesiąt cztery giga RAMu, to jest D D R cztery dwa tysiące czterysta megaherców, więc też bardzo szybka pamięć. E, również o tym trochę czytałem i nawet sugeruje się, żeby było do ośmiu giga RAMu dla jednego wątku, czyli jeśli mamy czterdzieści cztery wątki, to czterdzieści cztery razy osiem, że to jest taka sugerowana ilość, więc za jakiś czas mm, prawdopodobnie jeszcze tutaj troszeczkę dorzucimy. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć o tym komputerze? Jeśli chodzi o mm, samo uruchamianie, pierwszy mój kontakt też z BIOSem, na przykład H P. Pierwszy raz widziałem taki BIOS tak rozbudowany o jakieś systemy zabezpieczeń. Dzielenie w, nie wiem, jakichś tam systemów na poszczególne rdzenie czy wątki. No generalnie niesamowity kosmos. Jeszcze się tego nie nauczyłem, nie w pełni na pewno jeszcze tego nie wykorzystam, więc jak to wszystko, jak się z tym zaznajomię, to może powstanie jakieś kolejne nagranie i wtedy Wam pokażę. Ja na razie instaluję pomału oprogramowanie, przenoszę z, po, z pozostałych stacji na ten komputer i póki co e, wydaje mi się, że słuchajcie, sprzęt przerósł oprogramowanie, naprawdę. Niewiele jest programów, które potrafią w stu procentach wykorzystać zarówno G P U karty graficznej, jak i tak dużą ilość rdzeni czy wątków samego procesora. Więc naprawdę to jest, jest chyba duży problem, że w, w tym komputerze wyeliminowane zostały tak naprawdę wszystkie wąskie gardła, jeśli chodzi o ilość procesorów, czyli moc samego komputera, ilość i szybkość ramu, ilość i szybkość dysków, więc to wszystko jest tutaj podciągnięte prawie maksymalnie. H P jeszcze zrobiło jedną rzecz, te dyski M dwa, jeszcze jest opcja taka, która wpina się cztery M dyski, cztery dyski M dwa na jedną dużą kartę, jeden taki duży kontroler i wszystkie te cztery dyski spina się w RAID i ma się wtedy do trze-, do dziewięciu bodajże gigabitów na sekundę transferu. Więc to są po prostu już kosmiczne, kosmiczne prędkości, czyli praktycznie razy cztery prędkość uzyskujemy tych dysków, które są teraz. Eee, to chyba wszystko, słuchajcie, na dzisiaj. Nie będę go odpalał, bo no, Windows jak Windows. Jeśli później będę robił jakieś testy poszczególnych aplikacji, czy też jeśli macie jakieś pytania, mm, co na tym, albo jakieś, jakieś pomysły, co na tym komputerze mogę porobić, żeby Wam pokazać, to śmiało zapraszam. W komentarzu napiszcie, a ja się postaram to, e, spełnić. E, jedną rzecz jeszcze, jeszcze Wam powiem.
Rzecz, która bardzo mnie ciekawiła i nikt nie był mi w stanie na to tak jednoznacznie odpowiedzieć, to znaczy miksowanie kart, czyli miks kart typu Quadro i G T X. Da się, słuchajcie. Władowałem tutaj G T X-a dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt Ti i działa. Później można w sterownikach NVIDII przełączać, mm, co dany program ma wykorzystywać z jakiej karty. Jeśli robisz coś tam, masz korzystać na przykład z G T X-a, a jeśli jakaś inna operacja jest wykonywana, to masz korzystać y, z karty Quadro. Masakra. Tutaj ukłon pewnie dla, dla NVIDII za dopracowanie tych sterowników, bo wiem, że wcześniej były z tym duże problemy. Rozgadałem się, ale sprzęt jest po prostu wart każdego słowa. No niesamowity i tyle. Najlepszy komputer, jaki pewnie można sobie wyobrazić do pracy właśnie zarówno przy montażu filmów, jak i pracy w aplikacjach C A D. Wszystko na dzisiaj. Dziękuję i do zobaczenia. Cześć.